To naprawdę niesamowite, jak przewidywalny jest w swojej niezwykłości Bayer Leverkusen. Bayer Leverkusen, który zremisował 2-2 u siebie z Romą i awansował do finału Ligi Europy. Bardzo ciekawy był to mecz, w którym Bayer prowadził grę, wyglądał naprawdę bardzo dobrze, ale musiał gonić rywala, żeby po pierwsze mieć spokój w kontekście awansu, ale też żeby podtrzymać swoją serię niepokonaną. Roma prowadziła 2-0, czy tam 0-2 po dwóch rzutach karnych i to jeden od drugiego głupszy. Najpierw tak naprawdę zupełnie niepotrzebnie faulował Azmuna, który nie miał w ogóle szans dojść do piłki. Potem Hloušek z bardzo dziwną ręką w polu karnym, obydwa karne raczej bezdyskusyjne i do Bayer musiał gonić. Długo wyglądało na to, że się nie uda, ale oczywiście, że się ostatecznie udało. Najpierw jakieś totalne czary zostały zrobione i dzięki temu Mancini w dosyć kuriozalny sposób skierował piłkę do własnej siatki. Potem jeszcze na sam koniec oczywiście Stanisic znowu w doliczonym czasie gry daje Leverkusen remis. No i jasne, to znowu w końcówce wyszarpany brak porażki, ale naprawdę niesamowicie dobrze się ogląda te spotkania Bayeru, który no jest cholernie efektowny. Moim ulubieńcem w tym kontekście jest Frimpong, który no, mnóstwo szaleństwa oferuje na tej prawej, no, na tym prawym wahadle i no, ja się cieszę, że Holendrzy nie bardzo stosują go, że tak powiem, że w kadrze to on za dużo sobie przynajmniej jeszcze nie pograł, no bo jak sobie pomyślę o starciu któregokolwiek z naszych lewych obrońców, czy tam wahadłowych z Frimpongiem, no to zimny pot po prostu się pojawia gdzieś tam na moich plecach, bo to byłby prawdopodobnie dramat. Wspaniały piłkarz, może mógłby być trochę bardziej skuteczny, ale to, co ma przyspieszenie z kroka tak zwanego, no to naprawdę nie mam pytań. Znakomity gość. Bayer w każdym razie, no co, nie było widać niby braku Wirtza chociażby. Widać, że tam jest duża wymienność pozycji, widać, że to jest bardzo równa kadra, ale no jak jednak Niemiec wszedł, to to się jeszcze bardziej wszystko rozruszało. Widać, że ten Wirtz to jest taki koleś, który daje impuls do tego, żeby to wszystko wyglądało jeszcze lepiej. No cóż, Bayer awansował do finału i marzenie o tryplecie nadal żywe. No i nie ukrywam, trzymam kciuki, że uda się ten puchar zdobyć, mimo tego, że no, Atalanta też cieszy się moją sympatią. No i tak swoją drogą jeszcze ta bramka na 1-2 no, padła po gigantycznym błędzie Svilara i wcześniej do tego momentu bramkarz Romy grał naprawdę fenomenalne spotkanie, bardzo regularnie ratował swoją drużynę i no, dużo jest podobieństw, nie da się ukryć.
do tego, w jaki sposób wyglądało spotkanie Realu z Bayernem dzień wcześniej. No nie wiem, czy to jest gdzieś tam obecny też gen Realu Madryt w Xabi Alonso, że tak się te mecze poukładały, ale no, taka osobliwość ciekawa, która no, nie tylko mi zresztą mocno rzuciła się w oczy. No więc czekamy na finał Ligi Europy, który rozstrzygnie się prawdopodobnie w 98 minucie, no bo jakżeby inaczej.